Postanowiłem jakoś spróbować pomóc moim prawie 3 milionom wyborców podjąć decyzję. Stąd moja propozycja, żeby zaprosić moich dwóch kontrkandydatów, którzy znaleźli się w drugiej turze, do rozmowy na moim kanale na YouTubie. Moi wyborcy w sporej mierze wiedzę o świecie czerpią właśnie z mediów społecznościowych, nie z telewizji, więc ta rozmowa na YouTubie sprawi, że będziemy w stanie dotrzeć do moich wyborców i moi dwaj kontrkandydaci będą mieli możliwość zaprezentowania się nim. Zamierzam też dać im deklarację do podpisu, deklarację z tematami bardzo ważnymi dla moich wyborców i mam wielką nadzieję, że oni tą deklarację podpiszą. Deklaracja zawiera 5 punktów, które w mojej ocenie spełniają te kryteria i są ważne dla tych 3 milionów moich wyborców. Pierwszy punkt. Nie podpiszę żadnej ustawy, która podnosi Polakom istniejące podatki, składki i opłaty lub wprowadza nowe obciążenia fiskalne dla Polaków. Punkt drugi. Nie podpiszę żadnej ustawy ograniczającej obrót gotówkowy i będę stał na straży polskiego złotego. Nie podpiszę żadnej ustawy ograniczającej swobodę wyrażania poglądów zgodnych z polską konstytucją. Nie pozwolę na wysłanie polskich żołnierzy na terytorium Ukrainy. Nie podpiszę ustawy w sprawie ratyfikacji akcesji Ukrainy do NATO. Nie podpiszę żadnej ustawy ograniczającej dostęp Polaków do broni. Nie zgodzę się na przekazywanie jakichkolwiek kompetencji władz Rzeczypospolitej Polskiej do organów Unii Europejskiej. I ostatni punkt. Nie podpiszę ratyfikacji żadnych nowych traktatów unijnych osłabiających rolę Polski, na przykład poprzez osłabienie siły głosu lub odebranie prawa weta. Obiecuję ze swojej strony kulturalną rozmowę z należytym szacunkiem, będę się odnosił do moich kontrkandydatów, natomiast nie ukrywam, że będę zadawał ciężkie i trudne pytania i zobaczymy, jak obaj kontrkandydaci sobie poradzą w tej konfrontacji i czy przekonają moich wyborców do tego, że warto na nich zagłosować.